Cześć i dzień dobry. Dzisiaj litera G, która na naszej e, kaligraficznej pięciolinii będzie znacznie wychodziła poza pięć linii i będzie zajmowała e, w sumie siedem poprzeczek, jeżeli wziąć pod uwagę jej formę minuskularną, jak i majuskularną. Zaczniemy od G dużego, które, mm, które może najpierw policzymy sobie nasze poziomy. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I dużą literę G będziemy zaczynać z poziomu trzeciego. Tu zaznaczę jeszcze w takim technicznym wyrazie to pierwsze G będzie. Zaczynamy od takiej formy podobnej do, do ślimacznicy. Wspinamy się na poziom czwarty, zjeżdżamy do poziomu drugiego. Ponownie się wspinamy na poziom czwarty. Zjeżdżamy do poziomu pierwszego. Wracamy na drugi i robimy charakterystyczne zakończenie. Takie G powtórzymy sobie jeszcze raz z wolutą, inaczej ślimacznicą, i do poziomu drugiego. Kotwiczymy przy poziomie drugim i schodzimy do poziomu pierwszego. Zwróćcie Państwo uwagę na to, żeby te szerokości, e, szerokość mm, tego elementu odpowiadała wystąpieniu tego elementu z charakterystyczną kropką. E, a z dużego G w tym kształcie bardzo łatwo wyprowadzić kolejne litery. A na przykład napiszemy sobie wyraz gada. Gadać nie będziemy dużo już o dużym G, chociaż pokażę Państwu jeszcze jedną formę, też bardzo często spotykaną.
Podobnie jak poprzednia, podobnie jak poprzednia, będzie ona zaczynała się z poziomu trzeciego. Czwarty, drugi, pierwszy, zerowy. I od razu tutaj musimy sobie zaznaczyć poziomy poniżej zerowego. Minus pierwszy, minus drugi. Zaczynamy wolutą. Tym razem schodzimy do poziomu zerowego, tym głównym trzonem litery G. I ważna rzecz. Kolejny element, laska zaginana dolna, będzie nam się opierała o poziom minus drugi. I uważajmy, żeby tę laskę zaginaną dolną zacząć od takiego bardzo charakterystycznego, tu jeszcze tak to nie jest dobrze widoczne, jak być powinno, ale przy drugim podejściu mam nadzieję, że nam to wyjdzie, charakterystycznego ścięcia tej linii. Tak. Jeszcze raz sobie napiszemy duże G w tym systemie. Ono jest w tym momencie bardzo podobne do dużego C. Pewnie część z Państwa zauważyła. No i na tym się podobieństwo kończy, to znaczy <laughs> na tym etapie. I jeszcze raz. Mocno dociskamy pióro i możemy jeszcze poprawić. I możemy napisać sobie na przykład nazwę wdzięcznego ssaka latającego. I jedziemy piórem po kartce dalej. Zajeżdżamy na poziom drugi, pierwszy, zerowy. I uwaga, oprócz tego naszego przedziału, czyli tak zwanego pola środkowego, małe g, czy też minuskularne g, będzie schodziło aż trzy piętra niżej. Minus pierwszy, minus drugi, minus trzeci. I tak, małe g będzie się składało ze znanego już Państwu owalu, który połączony będzie z taką wydłużaną laską zaginaną dolną.
W ten oto sposób. I również pamiętajmy o tym, żeby wyprowadzając laskę zaginaną dolną, wykonać ten sam charakterystyczny kształt, co przy dużym G, żeby ta laska była ścięta. Jeszcze raz. Owal i mocno dociskając pióro, możemy delikatnie poprawić. No więc pozostając w świecie fauny, napiszmy sobie gad. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.